Przedsiębiorstwa działające na zasadach ekonomii społecznej to ważny gracz na rynku usług i produkcji, stwierdzili uczestnicy spotkania w Kolnie. Głównym organizatorem debaty był Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej w Białymstoku. Współpracują z nim placówki w Łomży i Kolnie.
O ekonomii społecznej już nie mówimy z przymrużeniem oka. To staje się bardzo ważną dziedziną gospodarki, a szczególnie rozwoju rynku pracy. Ekonomia społeczna dzisiaj to poważny gracz na rynku. To są przedsiębiorstwa społeczne, które zatrudniają osoby nie tylko niepełnosprawne, nie tylko bezrobotne, ale również fachowców, specjalistów. To są firmy, które zaczynają grać i współdziałać z innymi podmiotami na rynku, jednocześnie realizują to, co mówimy od początku, ważne cele społeczne i te związane z pożytkiem publicznym. Dzisiaj w Kolnie mamy spotkanie poświęcone ekonomii społecznej, perspektywom jej rozwoju. Mamy nadzieję, że porozmawiamy chwilę na temat barier, szans, jakie stoją przed przedsiębiorstwami społecznymi. Podzielimy się naszymi doświadczeniami, jeżeli chodzi o rozwój tego sektora. Organizujemy to jako Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej prowadzony przez Fundację Forum Inicjatyw Rozwojowych w Białymstoku. Mając tutaj swój oddział na terenie subregionu, wspieramy, mam nadzieję, istotnie sektor ekonomii społecznej, podmioty związane z przedsiębiorczością społeczną. Dzisiejsze spotkanie jest jednym z pierwszych w cyklu spotkań śniadaniowych z przedsiębiorcami społecznymi i wszystkimi innymi podmiotami, które chcą w tym, w tej grze uczestniczyć.
Spółdzielnie socjalne funkcjonują w Łomży i Kolnie. W Łomży według tych reguł działa szwalnia. W Kolnie zakład handlowo-usługowy. Kolno przyjęło strategię rozwoju w oparciu o fundusze unijne. O finansowe wsparcie skutecznie zabiega samorząd Kolna i przedsiębiorcy prowadzący małe i średnie firmy. W czasie spotkania zaprezentowany został materiał filmowy poświęcony realizacji projektów realizowanych przy wsparciu funduszy unijnych.
Na dzisiaj naszym sposobem takim jest i było zdobywanie środków unijnych i rozwój miasta, rozwój infrastruktury, ale także rozwój właśnie poprzez ekonomię społeczną na bazie środków, które pozyskujemy z funduszy unijnych. Udaje nam się robić to dosyć dobrze, myślę. Zawsze jesteśmy gdzieś tam w czołówce, w rankingach miast powiatowych, jeżeli chodzi o pozyskanie środków unijnych na jednego mieszkańca, ale oczywiście przed nami nowe wyzwania, nowa perspektywa unijna. Ona będzie o wiele bardziej trudna, bardziej złożone będą wnioski. Poza tym będzie dużo, dużo mniej działań, na które będziemy mogli pozyskiwać, pozyskiwać dofinansowanie, ale znaleźliśmy takie działania, z których na pewno będziemy chcieli skorzystać. Jest to przede wszystkim inwestycja w źródła odnawialne, w ekologię. Robimy plan uciepłownienia miasta.
I myślę, że w następnej perspektywie dwa tysiące czternasty dwa tysiące dwudziesty będziemy mogli pozyskać pieniądze na takie stuprocentowe uciepłownienie miasta. Wykazujemy, iż likwidacja kotłowni węglowych bardzo korzystnie wpłynie czy na, na ochronę środowiska, czyli wpłynie ogromnie na zmniejszenie emisji C O dwa do atmosfery. To są takie priorytetowe działania. Oczywiście będziemy jeszcze próbowali pozyskiwać środki z innych działań, bo takowe będą się pojawiały, szczególnie jeżeli chodzi o remont obiektów sportowych, boisk przy szkołach i boisk w ogóle jako takich. Chcemy wyremontować stadion miejski i myślę, że nam to się uda. Mamy doświadczenie. Dzisiejsza konferencja jest poświęcona właśnie przekazowi dla naszych stowarzyszeń, dla przedsiębiorców, w jaki sposób te środki zdobywać. A tak naprawdę dzisiaj będziemy, chcemy poinformować naszych przedsiębiorców i stowarzyszenia, na co te środki będzie można zdobywać.
W czasie spotkania przedstawiciele Ośrodka Wsparcia Ekonomii Społecznej poinformowali także o zasadach korzystania ze wsparcia w latach dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego w ramach nowej perspektywy finansowej.